Że kontrolują, że dzieci podsłuchują, to ja to wiem. To jest normalny system każdego państwa. Jeśli ja głoszę tezy, które są niewygodne systemowi, więc jestem ich wrogiem, rozumiecie? Czyli agencja, wywiad się musi mną zająć. I dziś dowiedziałem się o technologiach, na przykład, bo macie przerwany obraz. Do dzieci wydawać by się mogło, że się nie da podpiąć pod strumień głosowy i telewizyjny, który z nas leci w powietrzu, czyli wisi to drut. Jak wisiał drut, no to dało dwa haczyki, wchodziło się, ale on nie wisi, a oni się potrafią podłączyć. Dziś mnie przekonano, że takie zjawisko jest, mają sprzęt, namierzą ten strumień, na jaki on leci częstotliwość, w jakiej fali on biegnie, no i wtedy się włączają i przeszkadzają w przekazie obrazu, zaczyna się kazanie, urywa wam. No więc to jest ich działanie. Na własne oczy widziałem taki sprzęt 3 lata temu, tu przy Matce Bożej na Przełęczy, podniósł klapę, bo dziś wiem, że to by przyjechał ktoś, kto namierzał pustelnię, bo ustawił antenkę małą, białą, komputer w komputerze na pustelnię, no i jest bardzo blisko. Więc namierzył, uzyskał falę, gdzieś kupił pokoik do 5 kilometrów i dzieci przeszkadza. No ale co mu zrobisz? Widocznie są my w prawdzie, skoro mnie atakują. Jakbym mówił ich językiem, to mnie promowali. Więc tego nie unikniemy. Są programy komputerowe, że jakiś pan Krzysiu przygotuje kazanie, jakiś komunikat dla was, on mówi, a głos się nakłada mój na jego i będzie się wydawało, że ksiądz Piotr mówi, nie? Czasami patrzcie na mimikę, zawsze sobie spokojniutko patrzeć na komunikaty, nie są w stanie wszystko, ale trzeba się liczyć z taką formą wojny cybernetycznej. No więc jest to nieuniknione, że nam będą atakowali nasze serwery, łamali. No, to ani mnie nie rusza, tylko was informuję, że mamy problemy, nie? Szukam informatyka, czy cokolwiek. To nie jest łatwo znaleźć, bo trzeba mieć kogoś, kto ma wiedzę, kwestia zaufania, poznania, no bo czy nie dasz komuś kody, którego poznałeś po raz pierwszy dzisiaj czy jutro. Dzieci, to jest, nie dziwcie się, ja potrzebuję też czasu, skoro wytrzymałem pół roku i nie możemy opanować tego, wytrzymam jeszcze drugie pół roku. Idzie na bieżąco, każde kazanie później jest ustawiane w archiwie, w archiwum my tu już mam ogłoszenia, już pani Agatka pracuje i znam jej gorliwość przed snem, już program zrenderuje i macie już kazanie umieszczone. Więc nie żądać ode mnie cudów, zabezpieczeń, dzieci. To jest problem Pana Boga, a nie mój.